Dzień dobry kochani, witam serdecznie na ostatniej premierce kwietnia, a raczej wznowieniu. Podkowa Szczęścia już była. Teraz widzę, że troszeczkę inaczej po prostu wygląda, zmienili. Tu jest jakiś widok z góry na jakąś, nie wiem, czy to pustynię, czy na coś tam. A kiedyś to miało taki kolor, e, takie słoje drzewa. Ja mam sześć sztuk, czyli trzydzieści złotych wkład, bo tak jakoś nie nastawiam się na jakoś wielkie wygrane. Ta podkowa nigdy mi jakichś wielkich wygranych nie dawała. Stopnie wygranych dziesięć. I mam sześć sztuk z końca paczki. Tak w domu spojrzałam, że tak mi pani podała. Trudno, skoro tak podała, to tak musi być. A jutro podsumowanie premier kwietniowych. Drapiemy. Dobrze, tak jak leżą, tak drapię. Już nie będę po kolei układała. Numerek czterdziesty piąty przed nami. I szukamy. pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden i trzydzieści siedem lub takiej oto podkowy. Ona nie mnoży, daje tylko wygraną. I ja mam dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć i trzynaście. Tutaj jakoś te kontrolne śmiesznie zawsze chowają. Tu jest M dla potwierdzenia i J. M i J. Pierwsza pusta. Tak jak mówię, nie nastawiam się na wielkie wygrane, bo ta zdrapka jakoś tak mi się nie kojarzy z wygranymi wielkimi. <laughs> Numerek czterdzieści sześć. Chyba że ta edycja zaskoczy. czterdzieści siedem, czterdzieści pięć, trzydzieści sześć i czterdzieści dwa. trzydzieści siedem potrzebowałam w tamtej zdrapce, a dali tutaj trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa. O, jest podkowa. jedenaście, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści cztery, czterdzieści dziewięć, trzydzieści sześć, druga wygrana i trzydzieści sześć, trzecia wygrana. No proszę, przy tej zdrapce powiedziałam, że może ta edycja zaskoczy i zaskoczyła. Pod podkową dziesięć, pod trzydzieści sześć pięć i pod trzydzieści sześć pięć, czyli ta zdrapka daje mi dwadzieścia złotych z trzydziestu. To jak najbardziej Ładny, ładnie odzyskam. dwadzieścia złotych w czterdziestym szóstym numerku. No to ładnie, jak na razie dycha na minusie tylko. Chyba że te coś dadzą, to będzie lepiej. Teraz numer czterdzieści siedem, pięćdziesiąt trzy i dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć i osiemnaście, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy jest wygrana w zdrapce obok. Proszę bardzo. Końcówka paczki szczęśliwa. trzydzieści osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, czterdzieści trzy, osiemnaście, druga wygrana, kurczę. dwadzieścia cztery, kolejna wygrana. czternaście i pięćdziesiąt sześć. No to tą edycję chyba polubię. <laughs> Gdzie to było? pięćdziesiąt trzy jest piątka. Yy, osiemnaście jest piątka. I dwadzieścia cztery jest piątka. czternaście i pięćdziesiąt sześć nie było, czyli piętnaście złotych. Można. Ja już mam trzydzieści pięć, czyli ja mam premierę na plusie już. Kontrolna B i B. B B jest na piętnaście złotych. Super. No to ta edycja już mi się podoba. Trzy zdrapki wydrapane, trzy przed nami, a ja już mam plus. Teraz numerek czterdzieści osiem. Czy jeszcze coś tutaj dołożę? A już jestem bardzo zadowolona. czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści jeden i trzydzieści cztery. No dawaj, podkowa, dawaj. Żebyś była na liście polubionych. czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, chociaż te zdrapki tutaj już wątpię. Ale trzeba mieć nadzieję do końca. I dwadzieścia osiem, czyli tutaj też ta zdrapka nic nie dała. Ja cię kręcę. Tutaj znaleźć te kontrolne. Tu jest P. Ojej, ojeju. A chcę Wam pokazać, że jest pusto. P i R. Dobra. No dobrze. Teraz numerek czterdziesty dziewiąty. I tutaj osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, trzynaście i dwadzieścia trzy. A ja mam dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć, nie ma pięćdziesiątek, siedemnaście, trzydzieści dziewięć, dwanaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden i czterdzieści trzy. Dobra, tu jest pusto. I ostatnia, ostatnia na dziś i ostatnia z paczki, numerek pięćdziesiąty. I tutaj będę szukać dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dwa i czterdzieści dwa. Czy ostatnia jeszcze coś tutaj dołoży i zaskoczy? To będzie naprawdę mega zaskoczenie, bo już tutaj nic nie oczekuję. Jest czterdzieści dwa. <laughs> No to tą edycję polubię. dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dwa, drugie, pięćdziesiąt, drugie trafienie, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden i podkowa! <laughs> Pod, pod, i ja cię kręcę pod podkową dwadzieścia. Czekajcie, muszę pojechać po kolei, bo nie wiem, gdzie byłam. Tu czterdzieści dwa. pięć, dwadzieścia dziewięć nie, pięćdziesiąt cztery nie, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dwa. I pięć, trzy dyszki. Ja cię kręcę, ale ta edycja jest świetna. R i R. R R to jest na trzydzieści, a więc moi drodzy, ja wydałam trzydzieści złotych na premierkę, bo nie chciałam szaleć ilościowo i kwotowo, bo nie spodziewałam się takich wygranych. Ta zdrapka z numerem pięćdziesiątym oddaje mi już cały wkład. I do tego jeszcze mam w numerze czterdziestym siódmym i czterdziestym szóstym. Tutaj jest dwadzieścia, a tu jest piętnaście. A więc trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć złotych. trzydzieści pięć złotych na plusie. Po prostu tą zdrapkę teraz będę uwielbiać. <laughs> Premiera świetna. Wszystkim Wam życzę takich ładnych premier z takim ładnym wynikiem i plusem. Udanego, fajnego dnia i do zobaczenia jutro na podsumowaniu premier kwietniowych. Do usłyszenia, do jutra. Pa!